Witajcie. Sobie może jeszcze ustawię. O. Cześć wszystkim, to znowu ja. Dzisiaj skrapowo przychodzę do Was z czymś, co już kiedyś zaczęłam wcześniej robić. Kiedyś nagrałam taki filmik, który nazywał się Skrapownik. Zrobiłam kiedyś coś takiego, taki skrapownik, o to taki bardziej junk journal, który no to był taki zeszyt um, po prostu z różnymi, różnymi arkuszami, które miałam zapełnić. Nie zapełniłam go całego, troszeczkę go zapełniłam. Myślę, że nawet mniej niż połowę zapełniłam, ale dzisiaj chciałam Wam właśnie pokazać, um, pokazać to, co już zrobiłam. Więc to jest e, część mojego skrapownika, część druga. Pewnie będzie jeszcze kolejna część i wtedy Wam pokażę więcej. Zapraszam na obejrzenie mapy moich myśli, uczuć i doświadczeń. Pokażę Wam, jak, e, jak zapisuję swoje wspomnienia. Zapraszam. Tak, to jest skrapownik, który zrobiłam. To było chyba grudzień albo styczeń. Dokładnie już nie pamiętam. Podlinkuję Wam tutaj w filmiku filmik, w którym pokazuję, jak robię taki skrapownik. Więc zamysł był taki, żeby to był taki zeszyt, w którym sobie wrzucam różne zapiski, wspomnienia, zdjęcia. Ja się zastanawiam, czy w ogóle pokazywać to, bo to są dosyć prywatne rzeczy, więc w sumie nie pokażę Wam wszystkiego. Część rzeczy będzie pozaklejana. Ale chciałam się z Wami mimo wszystko tym podzielić, żeby pokazać Wam, jak fajnie można zbierać swoje wspomnienia. Dla Was może one wiele nie będą znaczyć, ale dla mnie znaczą bardzo wiele. I później oglądając coś takiego, fajnie sobie przypominać różne rzeczy. Więc tak, na okładce przykleiłam sobie, ja to robiłam, tak, to był grudzień, chyba styczeń, więc to tak poświątecznie, więc to jeszcze klimaty takie poświąteczne. Tu w zasadzie miałam sobie coś zapisać, taką karteczkę na zapiski zostawiłam, ale ostatecznie nie ma nic. Ale są słoiczki na wspomnienia. To mam z takiej malowanki brokatowej, którą sobie to wycięłam i się dosyć fajnie to wygląda. To w sumie jest w stanie nieukończonym, no ale sobie jest. Ta strona miała być w ogóle inaczej, ale ostatecznie już nie pamiętam dlaczego ją tak dałam. Chyba dlatego, że mi ta, ta zakładka mi wystawała.
Um, więc to tutaj, to co tutaj mam, to jest fragment piosenki. E, to jest akurat fragment piosenki e, Thunder, Imagine Dragons. To jest fragment, który bardzo dobrze wyrażał akurat myśli, które miałam w tym danym momencie. I ogólnie jest to fragment, który generalnie mi się podoba, jeżeli wsłuchujecie się w teksty piosenek. No, tu jest akurat po angielsku. Taki buntowniczy dosyć fragment tekstu, który akurat wyraża to, co ja myślę. Dobra, tutaj patrzę sobie, bo ja mam tutaj takie różne tagusie, na których sobie coś pozapisywałam. Niektóre rzeczy są tutaj dosyć takie prywatne. No, na przykład tu mamy dwudziesty siódmy listopad. Chcę przejść na nauczanie zdalne. No to są takie różne myśli, postanowienia, niepostanowienia, które w tym momencie, w danym momencie podejmowałam. Te wycinki, które tutaj są, też jakoś były z elementów, które akurat wtedy tworzyłam. Tak, Hot Wheels to było coś, coś, co dzieci moje, jakiś cel, no, coś, co moje dzieci robiły. Tatuaże jakieś ja sobie po prostu zachowałam. Tak, właśnie moje dzieci mi przeszkadzają. To jest, to są zapiski jakieś od moich dzieci. Ok, no tutaj ewidentnie jest to zima, błąd jest celowy, mróz i śnieg. No tak mi się jakoś spodobało. Są gwiazdeczki, jest tekturkowa gwiazdeczka. W sumie kompozycja nie jest może jakoś bardzo wyszukana, ale yy, no a powiedzmy na tyle, na ile wena pozwalała. Ok, to mogę Wam pokazać. dziewiąty grudzień, minus sześć stopni, sypie śnieg. No, czyli to był grudzień. Grudzień. E, po zabiegu, no tam powiedzmy mój syn miał taki zabieg, który dosyć, ja dosyć przeżywałam, więc zapisek też się znalazł. Tutaj mamy co? Great things are coming. Tutaj coś pozytywnego. Po prostu sobie chciałam stworzyć. Co ja tu mam pozapisywane? Tu nic nie ma. Ubieramy choinkę, robimy pierniczki. Ok, czyli przedświąteczne różne takie zapiski. English Tea, no to tutaj musiało się u mnie znaleźć akurat. I ten napis mi się spodobał. Prawdziwy dżentelmen za łóżko chwyta tylko filiżankę.
Kawałek pudełka po herbacie, no ale jakoś tak mi to pasowało. Te dni tygodnia, które tu widzicie, one tak naprawdę nic nie znaczą. Jakoś tak po prostu przyklejałam sobie je po kolei na każdym. Tu mamy Tuesday, Monday, Wednesday. Um, tu też chciałam nakleić, ale że już nakleiłam sobie wcześniej Hello Sunshine, no to zrobiłam sobie coś takiego. Um, co tutaj mam? Tu w sumie nie mam nic, to są moje zakładki, które gdzieś tam sobie kiedyś zrobiłam. Success is for the determined. Lubię takie motywacyjne cytaty. Jeszcze moje. To jest moja stara naklejka, jeszcze jak zanim sobie stworzyłam to logo, które teraz mam. Mój kanał się nazywał Mama Skrapuje, więc no to taki powiedzmy wspominek. Um, herbata. Ja może jakoś fanką herbaty nie jestem wbrew temu, co tutaj widzicie. Ja wolę kawę chyba bardziej. No, czy czarna herbata, no to angielska, no to angielski to mój, więc jakoś się tutaj znalazło, ale tu bardziej chodzi mi o ba... Basilur, Basilur. To jest związane gdzieś tam z jakąś historią, gdzie ktoś kiedyś przekręcił nazwę i było Basilur. No ja mam na imię Basia, więc no taka lura Basi czy coś. Um, więc to, to jest wspominek, znowu jakieś tam anegdotki. Jak sobie to wyciągam, to widzę. To mi się przypomina, tak? Um, tutaj po prostu fascynujące i wspaniałe zdjęcie, które robiłam na pewien test taki, który, w którym brałam udział. Test komputerowy, gdzie wszystko właśnie było zdalnie robione i musiałam zrobić sobie takie zdjęcie identyfikujące. Wyglądam tutaj po prostu, jakbym miała kogoś zabić. No ale jak robi się telefonem zdjęcie, no to się nie widzi do końca tak, co tam później wyjdzie. No ale zdjęcie, powiedzmy, jest, jestem sobie, bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci. Bardzo lubię ten cytat też. Tak, do pracy nad swoją tożsamością i polubieniem siebie. To zrobiłam tak dosyć pod wpływem takiego dosyć, jakby to nazwać, mocnego i wglądu, olśnienia, czy takiego mocnego uczucia, które miałam słuchając pewnej piosenki Enigmy. W ogóle Enigma to jest mój zespół, któremu jestem wierna już od, od lat, kurczę, młodzieńczych. Tak jak nigdy nie miałam jakiejś muzyki, której lubię, to tą, to, tą lubiłam zawsze i ona gdzieś tam zawsze wracała i teraz ostatnio też bardzo wraca, bo bardzo wyraża mnie i mm, że tak powiem, to są moje wibracje. In the eye of the storm you see a lonely dove. To myślę, że też bardzo wyraża mnie i I chęć takiej siły, którą chciałabym mieć. Którą chciałabym mieć, w sumie być może ją mam, ale często ją gdzieś tam, nie wiem, sabotuję, czy jak to nazwać. Czyli wiesz, wokół cyklonu, mimo wielu perturbacji, żeby mieć tą siłę i moc taką. Myślę, że to jest coś, nad czym ja cały czas też pracuję i dążę do tego. No ale dobra, idąc dalej, to co tutaj mam, to chyba nie jest do końca podpisane, ale to jest, zaraz Wam powiem, bo też tutaj to było dwudziestolecie matury. Tak, tak, już taka stara jestem, dwudziestolecie matury i na tej kartce mam napisany, napisany hymn mojej szkoły, którego pamiętam, jak byłam w liceum, to po prostu okej, no to był mus taki, no nie wiem, kto się szczyci swoim hymnem szkoły w sumie. Um, ale tutaj powiem Wam, um, jak wszyscy ludzie się zebrali i zaczęli to śpiewać, to ja miałam ciary. Dziwne po prostu to jest uczucie. Jakoś ja nie przepadałam za, za szkołą w ogóle. Ja się cieszyłam, że szkoła się skończyła, a tutaj ja pamiętałam słowa tej, tego hymnu, o dziwo. To jest zdjęcie z moimi koleżankami, które, dobra, no tutaj mnie nie widzicie, ale resztę Wam niestety nie pokażę. Tu są liście, które zbieraliśmy z dziećmi. Mm, listki jesienne. Ja lubię zasuszać liście. Tutaj zdjęcie z tego spaceru właśnie. Jak widzicie, dużo, dużo liści. Mnóstwo, mnóstwo zdjęć takich mam z dziećmi moimi. Ja w ogóle jestem zdjęciara, dzieciara. Lubię robić zdjęcia dzieciom. To są zakładki, które moja córka zrobiła. Jej się spodobało, jak ja robiłam zakładki, więc ona też zrobiła. I w sumie co, wymyślilibyście, że możecie z kwiatuszków zrobić takie coś? Dzieci mają czasem fajne pomysły. To chyba mój synek robił. A to jest z gry, którą tam gdzieś dostali i to chyba gdzieś tam w prezencie właśnie na gwiazdkę. Więc też taki wspominek. To są różne... O, proszę, a tu jeszcze chyba mam tatuaże. <laughs> Nawet nie wiedziałam, że mam tatuaże.
To moja córeczka lubi robić takie małe drobiazgi i tu mi zostawia gdzieś tam na biurku. Tu od Jasia. No. No i, i w sumie wtedy właśnie taki, taki zeszyt jest najlepszy. Aha, to jest chyba bransoletka nawet. No. Taki zeszyt jest najlepszym miejscem, gdzie można to schować. Ja nie lubię wyrzucać takich rzeczy na, na tyle, na ile powiedzmy czasami jest tego takie zatrzęsienie e, różnych właśnie rysunków. Staram się zbierać jakoś te takie najfajniejsze i za jakieś, nie wiem, dziesięć dwadzieścia lat fajnie będzie do tego wrócić. Nawet same moje dzieci, jak popatrzą sobie. E, dobra, tutaj mam jakieś zapiski, ale tego Wam nie pokażę. Tu w sumie wiele się nie działo, tu coś przykleiłam. W sumie nic takiego nie przykleiłam. Dobrze, idąc sobie dalej. Kraków, dwudziestolecie znajomości to z moimi znajomymi ze studiów, więc to było takie dwudziestolecie. E, tak, to jeszcze było w październiku. No i tutaj jakieś zdjęcia właśnie z tego. E, to jest ulubiona maskotka mojej córki. Wszystkie możliwe ksywki. E, to jest nasz kot, który się nazywa Frytka, ale ma też inne ksywki tutaj. No, takie słodkie spanko. Um, to jest, to są moje urodziny. Więc e, taki wspominek z moich urodzin, gdzie postanowiłam sobie, że to będzie taki rok przełomowy. Um, nie wiem, takie mam poczucie, że teraz y, wszystko mi wolno. <laughs> Jak już skończyłam te czterdzieści lat, to wszystko mi wolno i, i mimo wszystko nie czuję się, nie czuję, żeby to był jakiś wiek, którego mam się bać. To jest w sumie taki fajny wiek, który coś zakończył, a coś nowego się zaczyna. Moc właśnie wyraża to, co się, um, co czuję, co czułam wtedy i co czuję, czuję cały czas, bo w sumie ten rocznik nadal trwa i dużo rzeczy dzieje się takich mocnych w moim życiu. Więc myślę, że tu jestem konsekwentna. Tutaj takie różne wycinki, nie wycinki. Ja sobie zobaczę, co ja tu mam w ogóle. Eee, takie zapiski dla siebie. Eee, Miej zanadrzu zabawy na imprezy. Lubię organizować imprezy i robić fajne zabawy na te imprezy. To jest książeczka od mojej córki też. Taka biedroneczka. Tu chyba nic nie mam więcej, to mam po prostu przyklejane jakieś ścinki, natomiast reszty Um, tutaj też są dosyć prywatne zapiski, więc Wam się nie podzielę, przykro mi. Um, nie, tutaj tak samo. Ja bardzo tak wiele rzeczy pracuję nad sobą psychologicznie i coachingowo. Teraz już nie korzystam, ale korzystałam z pomocy coacha, z którym, który bardzo mi pomógł, pomogła w sumie. Tu mam znowu tekst piosenki, która też e, przez pewien czas bardzo na mnie działała i bardzo mm, wyrażała to, co czuję. I czasami do niej wracam. To była taka podesłana przez dobrą, przez dobrą moją koleżankę, przyjaciółkę w sumie mogę ją nazwać. E, I zapisałam sobie słowa tej piosenki. Światło, które widzisz w sobie. Czyli gdzie jest źródło wszystkiego. To jest takie bardzo fajna piosenka. Pozytywna. Jest tutaj, co ja mam. To mam zawiązane. Już nie pamiętam, co ja tu mam napisane. Ten sznurek jest taki, że nie wiem, czy mi się rozwiąże. Zaraz Wam powiem. Wszechświat czuwa nade mną i mam siebie, czegoż zatem mam się bać. Jak powiedziałam, są to bardzo prywatne, bardzo wewnętrzne moje przemyślenia i zapiski. Tu w sumie są już takie ostatnie strony. Tą robiłam ostatnio, ona nie jest skończona, ja tu miałam coś więcej robić, ale w sumie zostało tylko na tyle. Listen to your heart, nie wiem, czy do końca wyrażało to, co wtedy chciałam powiedzieć. Najbardziej mi się te cegiełki tutaj mm, spodobały i te jakieś hasła, które tutaj były. To jest taka mm, kalka po prostu z nadrukiem. Zdjęcie tej strony możecie zobaczyć na moim profilu na Facebooku I speak through what I create, co też jest bardzo wyrażeniem tego, co czuję, wyrażeniem mojej twórczości w ogóle, idei tworzenia czegokolwiek w moim życiu, to znaczy poprzez tworzenie się wyrażam, poprzez tworzenie mm, na przykład tego, co tu widzicie, ale też poprzez tworzenie mojego życia, poprzez to, że poprzez całe życie, jakie zbudowałam sobie, chociażby To, co robię, to gdzie pracuję i rodzina, którą mam i moje dzieci, gdzie pewnie dla kobiety dziecko, w ogóle posiadanie dziecka to jest wyrażenie takiej, bym to nazwała ultimate creation, czyli takiej, takiej, takiego największego cudu stworzenia dla mnie. To, to tak wygląda właśnie. Mm, ale to tworzenie wyraża się też poprzez inne rzeczy, jakby chociaż przez to, że teraz mam też swoją działalność i, i to jest też takie jakby moje dziecko, które mm, coś, co buduję cały czas, yy, tworzę, yy, tworzę moje lekcje, lubię, bardzo lubię tworzyć lekcje, bardzo lubię nagrywać filmiki i tworzyć właśnie coś nowego. No jest to coś, co no to, to po prostu bardzo wyraża mnie, moją, nie wiem, chęć tworzenia, twórz lepszy świat. No to jest właśnie to, co, co, co czuję. I speak through what I create, czyli tak naprawdę to, co tworzę, wyraża mnie, mówię poprzez to, co tworzę. Samo to, że ten kanał istnieje, to też jest mój twór, moje dzieło, moje dziecko, nie wiem, jak to nazwać, tak, gdzie wyrażam siebie. Um, tutaj to w sumie, nie wiem, pasowało mi tu. To są takie mazie tylko gdzieś tam zatuszowane, ale bardzo fajnie to wygląda. Ta kartka była po prostu taka biała, znaczy się kremowa. Um, You're so special. Um, była taka sytuacja, że wywiesiłam w Facebooku ofertę. Ja się ogłaszam ze, z moimi lekcjami, przy czym na Facebooku nie jest to takie proste, bo um, generalnie na Facebooku, jak gdzieś jest w jakichś grupach, to są to tylko i wyłącznie castingi, gdzie kluczem jest niska cena. Ja nie mam niskich cen. Ja mam, nie wiem, wysokie, mogą być wyższe, ale powiedzmy tania nie jestem. I ceny, które mam, mogą wzbudzać komentarze. Więc była taka sytuacja, że pewna kobitka po prostu skopiowała sobie mój post i wrzuciła gdzieś tam na swoją grupę z komentarzem, że znalazła taki i taki, taką ofertę. Ale ktoś, jeżeli ktoś by chciał taniej, no to ona prowadzi lekcję za, nie wiem, dwadzieścia złotych czy za ile tam. Co ja w ogóle przez przypadek znalazłam i było to takie bardzo dziwne uczucie. Na początku się wkurzyłam, ale nie wiem, potem mnie to rozbawiło i ja wykorzystałam ten post na swoim profilu facebookowym i stworzyłam własny post W którym skomentowałam co nieco. Możecie ten post zobaczyć na moim profilu, bo on tam jest cały czas. Więc to jest komentarz na temat tego właśnie, when somebody uses your Facebook post to advertise the cheaper lessons. Actually, it makes me feel stronger because I'm already here, I'm already there. Czyli mm, ja wiem, w jakim miejscu jestem i, i wiem, powiedzmy, że ja wiem więcej niż ta pani, no. A po angielsku, no bo angielski to mój język, tak ja lubię tu wiele rzeczy po angielsku. Tutaj mam znowu tekst piosenek, to akurat jest One Republic, różne piosenki, które też swego czasu, znaczy ja do nich wracam cały czas, ale słucham je często tak um, właśnie, żeby się troszeczkę podbudować. One mają bardzo, bardzo wyrażają mnie i to, co myślę, i to, co czuję w ogóle o życiu. I y, tu kilka cytatów spisałam. Wanna say things people never say. Some people lie, but they're looking for magic. I feel alive when I'm close to the madness, czyli tylko jak jestem bliska szaleństwu, to wtedy czuję się, czuję, że żyję. No, myślę, że to bardzo wyraża mnie. A to jesteś jeszcze zielony, pasowało, bo do zielonej strony to w ogóle nie ma nic wspólnego z <laughs> tekstami tych piosenek. Tu gdzieś ostatnio też gdzieś stworzyłam coś, to miałam jeszcze zrobić, ale jest niedokończone i tu w sumie mam takie tagi, na których jeszcze nic nie napisałam. Myślę, że uzupełnię w swoim czasie. Natomiast tą stronę też możecie zobaczyć na moim profilu na Facebooku jako zdjęcie um, spontanicznie wykonane, tak po prostu co mi wpadało w ręce, co czułam, że, e, że mam przykleić, to przyklejałam um, i w sumie wyrażało takie dosyć burzliwe uczucia, potrzebę ciszy oczywiście. Koniec życia na walizkach, nie wiem czemu wkleiłam, ale ja dosyć długo tak naprawdę żyłam na walizkach i wszystko było takie tymczasowe. Gdzieś to do mnie zawołało, że, że coś wyraża. Nie wiem, ale może jeszcze nie, nie doszło do mnie, <laughs> o co chodzi z koniec życia na walizkach. A może nie koniec, może ja zawsze będę w takim in progress, gdzie co, co, cały czas coś się zmienia. Odpuść sobie, no ja wiele rzeczy nie potrafię sobie odpuścić. Um, dzikość, ponieważ um, myślę, że tej dzikości i spontaniczności w wielu sytuacjach mi brakuje. I takiego olania tego, co inni pomyślą. E, więc no tyle tu mam. E, widzicie, jeszcze tu sporo zostało. E, I tak naprawdę patrząc na grubość tego, nie wiem, czy Nie przesadziłam z ilością, bo jak będę tak grubo kleić, tak naprawdę ten zeszyt będzie po prostu taki rozkracony, <laughs> jak go zapełnię. Być może go nie zapełnię w takim razie do końca, tylko niektóre kartki zostaną po prostu luzem, takie niewypełnione. Ja zresztą mam jeszcze wiele innych zeszytów, z których korzystam i w których piszę. Tutaj ten, który też pewnie znacie, jeżeli oglądacie, jest w jednym filmu, z filmów właśnie taki ten nadmorski. Tu widzicie, że on już jest trochę zapełniony. W zasadzie już jest zapełniony prawie do końca. I zapiski, i jakieś tam skarby są pochowane. No, więc tyle dzisiaj Wam chciałam pokazać. Skrapownik, część druga. Mam nadzieję, że trochę Was zainspiruje. Komentujcie, piszcie, a ja się dzisiaj już z Wami żegnam i będzie, będzie więcej. Zresztą widzicie, że się dużo dzieje, także będzie, będzie więcej filmików różnych, nie tylko angielskich, bo one teraz przeważają. No, także do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.